Na Kompanii Braci też się gdzieś wychowywałem i na Szeregowcu Ryanie. I to był też mój pierwowzór do powstania scen batalistycznych w filmie Obłoki śmierci, w moim filmie, więc jak najbardziej Nolan to też wielka, wielka postać.
Mhm. Wielkie kino, takie wizualne bardzo.
Wielkie kino, wielka postać, tak, i tak, takie potężne, mocarne kino, które po prostu kadrami miażdży dosłownie. Wojna w moim odczuciu jest czymś niewyobrażalnym, czymś, co po prostu już nie może się wydarzyć.
Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Kino Rozmowy. Dzisiaj moim gościem jest Ireneusz Skruczaj. Cześć, bardzo mi miło.
Cześć.
Reżyser filmów dokumentalnych, ale też przygotowujesz kolejne większe projekty, więc zaraz o tym porozmawiamy. Na początek chciałem Cię zapytać o to, skąd i dlaczego narodziła się w Tobie miłość do kina? Jak to się w ogóle zaczęło i kiedy?
To się zaczęło od dzieciństwa. Pierwsze filmy z Arnoldem Schwarzeneggerem, Obcy, Ósmy pasażer Nostromo. Zawsze lubiłem takie mroczne klimaty i oczywiście filmy akcji. Oczywiście przewinął się też Jean-Claude Van Damme i filmy karate, natomiast tak jakby ta mroczność w filmie mnie pociągała najbardziej, chyba to jest odzwierciedleniem też mojej przyszłej pracy.
Dlaczego ta mroczność, taka ciemna strona?
Nie wiem, no chyba mam taką duszę, wiesz, chyba <laughs> coś takiego jest, że wiesz, wydaje mi się, że jestem człowiekiem wrażliwym, no jak to jakby każda cecha filmowca.
<laughs>
Natomiast jakoś ta mroczność i niepewność w filmie mnie bardzo fascynuje i jakby to, że w życiu prywatnym, realnym nie dopuszczam takich myśli, żeby coś złego się stało, ktoś umarł, ktoś zginął, jakby nie jakby tragedia prywatna bądź w ogóle ludzka jest dla mnie czymś strasznym, ale jeżeli można pokazać to w kinie i pokazać człowiekowi, pogrozić palcem, tak jakby znaleźć ten punkt, w którym jedynie cała esencja wychodzi na wierzch tego mroku, to wtedy to jest zadowalające dla mnie.
Mhm. A jak poznawałeś kino? Czy to było na sali, czy może w telewizji bardziej? Jak to wyglądało w miejscu, w którym dorastałeś?
Wydaje mi się, że...
Bo jesteś z Bolimowa.
Tak, jestem z Bolimowa, wiesz.
O tym za chwilę porozmawiamy, bo to się wiąże z tematem twojego filmu. A Bolimów to 70 km od Warszawy, tak?
Tak. Tak, to jest między Łodzią a Warszawą dokładnie.
Miasteczko.
Natomiast gdzie poznawałem kino? Kino poznawałem na kasetach VHS. To były te czasy, kiedy
Mhm.
Chodziło się do wypożyczalni i mówiło się: poproszę ten film za 4 złote, który był na górnej półce, on był najdroższy i tam na przykład pierwszy raz tak bardzo wzruszyłem się na filmie Braveheart.
A, tak, świetny film, też zawsze.
<laughs> O Boże, tak, kiedy Mel Gibson krzyczy Freedom. To było takie mocne dla mnie wtedy i oczywiście teraz jak się ogląda ten film i w ogóle filmy Gibsona, których w tej chwili nie jestem wielkim fanem, no bo są to troszeczkę tak jakby w formie hollywoodzkiej przejaskrawione.
Mhm. To nie jest to, co już kiedyś. To taki twórca, który miał swój okres i...
Tak, no bo to był ten czas, tak. To był ten czas taki, w którym tak mi się wydaje, no to było modne, ale teraz to już troszeczkę jakby widz się staje mądrzejszy, tak?
Mhm.
Wszystko idzie do przodu i jakby kino musi iść razem z widzem, żeby zadowalało widza.
Ale wiem, że też oglądałeś program Kocham Kino Grażyny Torbickiej, na którym ja też się wychowałem <laughs> i zawsze wieczorami włączałem to.
Oj, uwielbiałem. Tak, właśnie w programie Kocham Kino poznałem tych wspaniałych reżyserów, którymi się zacząłem interesować w wieku mniej więcej 18-19 lat, typu von Trier, Haneke czy Farhadi.
Mhm.
No, jakby starałem się poczuć jakby inny w ogóle smak kina i jakby tą psychologię i tą zawiłość, tajemniczość. Powiem szczerze, że na początku ciężko mi było zrozumieć to kino, no bo siłą rzeczy, jeżeli człowiek przychodzi tak jakby z tego kina amerykańskiego, gdzie wszystko jest widzowi wykładane na talerzu i nie ma prawa, żeby nie zrozumiał, nawet kiedy wyjdzie na chwilę zrobić sobie herbatę i wróci, to i tak wie, o co chodzi.
<laughs>
No, natomiast nie można tego powiedzieć o filmach
Mhm.
europejskich. Zdecydowanie to jest wielka sztuka i dopiero zrozumiałem to po jakimś czasie. No, trzeba było to przetrawić tą myśl jakby tej takiej fali europejskiej.
Mhm. A przechodząc już powoli do tematyki twojego filmu i w ogóle do twoich zainteresowań historią, to chciałem zapytać cię o filmy jak na przykład Helikopter w ogniu Ridleya Scotta czy Dunkierka Nolana. Czy to jest też takie kino trochę wojenne właśnie, to jest to, co cię interesuje?
Tak, przyznam szczerze, że jest taki serial Kompania Braci na przykład, który jest też tworem Hanksa i Spielberga, gdzie Janusz Kamiński zrobił piękne zdjęcia do Szeregowca Ryana i częściowo do Kompanii Braci.
Mhm.
Na Kompanii Braci też się gdzieś wychowywałem i na Szeregowcu Ryanie. I to był też mój pierwowzór do powstania scen batalistycznych w filmie Obłoki śmierci, w moim filmie, więc jak najbardziej Nolan to też wielka, wielka wielkie kino, wielka postać, tak, i takie potężne, mocarne kino, które po prostu kadrami miażdży dosłownie.
Mhm. Wielkie kino, takie wizualne bardzo.
No i to jego kręcenie systemie IMAX, tak? Czyli 70 mm taśma, która daje tą potrójną, poczwórną głębię ostrości, robi tą robotę właśnie tej przestrzeni w obrazie.
Mhm. Przechodząc do twojego filmu, bo zrealizowałeś film dokumentalny Obłoki śmierci Bolimów 1915, o którym przed chwilą wspomniałeś. Kino historyczne, bo wracamy do okresu I wojny światowej, właśnie do 1915 roku, kiedy w miejscowości, z której pochodzisz, czyli Bolimowie, pierwszy raz użyto broni chemicznej.
Mhm. Tak. To był jeden z pierwszych razów, gdzie na masową skalę użyto, w zasadzie pierwszy raz na masową skalę użyto broni chemicznej, chloru śmiercionośnego, który pochłonął wiele tysięcy istnień. No jest to bardzo tragiczna historia, dlatego nie sposób było mi koło niej przejść obojętnie. No, wydarzyła się tuż za progiem mojego domu. Kiedyś sobie założyłem coś takiego, że, a nawet usłyszałem od pewnego człowieka, który powiedział, że najciekawsze tematy są bardzo blisko ciebie. Czasami tak blisko, że ich nie dostrzegasz. Na szczęście dzięki mojemu tacie, który interesował się historią, gdzieś tam opowiadał mi zawsze o tych atakach gazowych, bo dziadek mu opowiadał i tak dalej, pradziadek. Dostrzegłem, że przecież ten temat jest tuż koło mnie i jest kompletnie niewyeksploatowany, więc dlaczego by o tym nie opowiedzieć? I to jeszcze właśnie w jakimś takim dokumentalnym, fajnym wydaniu, gdzie okazało się, że jednak jest mnóstwo dokumentów, że jednak są ludzie, którzy znają te realia, są ludzie, którzy napisali o tym książki, są archeologowie, którzy w tym momencie kopią nawet w Puszczy Bolimowskiej i badają te tereny a propos I wojny światowej, więc no po prostu wszystko skłaniało się na to, żebym zdecydował się zrobić ten film.
Mhm. Ale wydaje mi się, że to też taki temat nie do końca powszechnie znany, w sensie ta historia. Bo mówisz, tak, zapomniana, są książki historyczne pewnie czytane przez osoby, które się tym interesują, natomiast szerzej mówiąc o tym, o temacie, który jest dzisiaj też istotny, bo cały czas ta broń chemiczna jest przecież wykorzystywana, co też mówisz na początku i na końcu filmu, nie zdradzając za dużo, ale nawiązujesz do tego, że to jest temat bardzo aktualny też dziś.
Absolutnie zapomniany. Tak. Oczywiście. Mhm. Mhm, mhm. Tak. Mhm.
A ty opowiadasz jednak o wydarzeniach z I wojny światowej.
Tak, jest to sytuacja absolutnie nieznana. W ogóle front wschodni Wielkiej Wojny, czyli I wojny światowej, jest absolutnie nieznany i uważam, że ten temat należy wyeksploatować, zacząć eksploatować i jakby no nie widzę lepszego tematu niż użycie pierwszy raz w historii tak jakby takiej ilości broni chemicznej na masową skalę. Nikt o tym nie mówi, gdyż jakby ówczesne władze w latach 70. zamiatały to pod dywan i nawet w książce André Malraux pod tytułem Łazarz, którą się częściowo też inspirowałem, gdzie opisał na pierwszych 50 stronach atak gazowy ten główny, w którym jakby żołnierze niemieccy poszli za instynktem człowieczeństwa i moralności i zaczęli ratować, widząc pierwszy raz przeciwnika w takim stanie. Jakby zobaczyli istne piekło. No i właśnie to jest sytuacja, gdzie władze jakby tuszowały i na końcu książki jest napisane, że sytuacja użycia gazów nad Wisłą, tam było nawet w roku 1916, nawet była pomylona data, są absolutnie fikcyjne, że Marleau sobie to wszystko zmyślił, że to była tak jakby jego wizja, którą gdzieś tam zaczerpnął, plus dodał swojej fantastyki z głowy i jakby... No i dopiero tak naprawdę w latach 90. Wyszła prawda na jaw, ale prekursorem tego tematu jest pan Wiesław Sokołowski, poeta z Rawki, to jest tak jakby dzielnica Skierniewic. On jest prekursorem tego, nagrywał wypowiedzi świadków żyjących tamtych wydarzeń i no gdyby nie on, to nie wiem, czy jakby to wyszło tak na jaw. Na pewno później, ale on już między latami 70. a 80. nagrał wielu świadków tamtych wydarzeń, którzy opowiadali o tym, co się wydarzyło pod Bolimowem i jakby propagował i inspirował się tą historią dalej w swojej poezji, w swojej twórczości.
Mhm. Bardzo ciekawe, co mówisz, i też ciekawa jest, bardzo interesująca jest forma filmu, bo jest nie tylko składa się z nagrań właśnie z osobami, które wspominają albo opowiadają o tym, albo zajmują się historią, ale też są tam materiały fabularyzowane,
Mhm. Mhm.
nakręcone przez ciebie i też są materiały archiwalne.
Mhm.
Więc to wszystko składa się na jeden interesujący obraz tej całej sytuacji.
Mhm.
Powiedz, jak pracowałeś nad połączeniem wszystkich tych części w całość.
Mhm. Była to bardzo mozolna praca, trwała 5 lat w sumie cała produkcja, natomiast faktycznie, tak jak mówisz, jest bardzo mnóstwo elementów, z których się składa cały film. Sceny batalistyczne, no to jest chyba największa rarytas tego filmu.
Ale największe też ryzyko przy realizacji, bo jednak one nie są proste.
Tak. No, oczywiście, tak. No tutaj właśnie, tak jak wcześniej wspominałem, korzystaliśmy z inspiracji Kompanią Braci, nawet to wyszło, przyznam szczerze, byłem naprawdę zadowolony. Od razu na planie zresztą ludzie złapali taką fajną energię i nawet rekonstruktorzy, z którymi współpracowałem, bo też chcę podkreślić, że nie tylko statyści brali udział, w zasadzie statyści to była mała garstka z okolic Bolimowa, za co im też serdecznie dziękuję. Natomiast głównie to byli rekonstruktorzy, których pościągałem z całej Polski.
I oni byli super przygotowani od razu do roli, nie przygotowując się, gdyż brali wcześniej udział w spektaklach, widowiskach takich historycznych, gdzie taki rekonstruktor wie, jak trzymać broń, jak się zachowywać, miał od razu ze sobą strój, ten szpej tak zwany cały gotowy, więc po prostu idealne warunki do robienia takich scen. No i te sceny batalistyczne mają po prostu przeprowadzić i poprowadzić widza przez całe to piekło wojny i poczuć, bo starałem się zrobić je mega realistycznie, tak żeby no czasami są brutalne, no ale taka jest wojna i nie możemy się bać brutalności i udawać, że jakby coś się nie wydarzyło, skoro się wydarzyło. Dlatego też film jest przeznaczony dla widzów tak od 16 roku życia wzwyż, no bo może się potem śnić po nocach.
Mhm.
Natomiast no, prawda wojny jest niestety okrutna.
Mhm. Czy takie odkrywanie historii tutaj twojej lokalnej, ale też może myślisz o tym, żeby zająć się jakąś większą sprawą historyczną, jest czymś, co cię interesuje? Właśnie w tym kierunku chciałbyś dalej też iść?
Nie wykluczam, że jeszcze zrobię nawet nie jeden film historyczny albo o tematyce historycznej, bo bardzo mnie fascynuje to przeniesienie w czasie. Wiesz? Wojna w moim odczuciu jest tak jakby czymś niewyobrażalnym, czymś, co po prostu już nie może się wydarzyć i kiedyś się wydarzyło i dla mnie to jest kompletnie sytuacja z kosmosu. Te emocje, które tam człowiek musiał przeżywać, dlatego, bo musiał dostosować się do sytuacji panującej, tak jak na przykład w pierwszej wojnie w okopach. No, przecież to było zezwierzęcenie, no, to była psychoza wojny, psychoza, ludzie żyli jak robale pod ziemią i trwało to miesiącami. Więc musieli się z takimi strasznymi warunkami zmagać. Tak naprawdę Obłoki śmierci to jest film historyczny, ale to jest film pacyfistyczny. To jest film, który ma nieść ideę, że nigdy więcej wojny, że po prostu wojna to jest coś najgorszego i że wybaczenie jest jedyną <laughs> drogą do jestestwa i w ogóle do człowieczeństwa.
Mhm. To piękne na zakończenie naszej rozmowy. Oby taki był świat w przyszłości. My odsyłamy wszystkich widzów i słuchaczy do obejrzenia twojego filmu Obłoki śmierci Bolimów 1915. Nie tylko tych zainteresowanych historią, bo tak jak mówisz, to jest również szerszy temat, który dotyka każdego z nas.
Tak, zdecydowanie.
Oby nas nie dotykał, ale warto o takich sprawach po prostu wiedzieć.
Tak.
Więc dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, że oglądaliście Kinorozmowę. Zapraszam do subskrypcji kanału i polubienia nas na Instagramie i Facebooku. Do zobaczenia.